Witam, zapraszam. Chciałbym się podzielić tutaj moim kolejnym replayem z wami. Tutaj powiem troszeczkę krótko na temat ciężkich czołgów rosyjskich szóstego poziomu. Jest to bitwa na tundrze. Szybko się udałem w pozycję E0, E9, żeby tędy przeprowadzić atak. Moim T-150. Tutaj wykończyłem sobie T-34/85, a następnie wybrałem kolejny cel. Dobiłem raczej kolejny cel. T1 Heavy. No, jeszcze jeden T1 Heavy. Dwa T1 Heavy w bitwie. Bardzo dobrze, bardzo dobry czołg. Mój ulubiony piątego poziomu. No może nie ulubiony piątego poziomu, ale ulubiony ciężki piątego poziomu. T-150. To działo po prostu jest moim ulubionym na szóstym poziomie, jeśli chodzi o czołgi ciężkie. Czemu nie to cholerstwo od KV-1S? Powiem tak. W starciu T-150 i KV-1S wygrywa T-150, tak naprawdę. Jeśli jest ktoś, kto wie, jak strzelać, tak naprawdę. KV-1S ma szansę tylko w momencie, gdy zada obrażenia większe niż normalne. A T-150 ma to do siebie, że jest dosyć mocniej opancerzony, że tak powiem. Au. High explosive AT2. Po prostu... O. Au! <laughs> Ja nie wiedziałem, że to tyle potrafi zadać obrażeń. Ale potrafi. W tej chwili bardzo chciałem dobić szóstego, żeby zdobyć... Co zdobyć? Top Guna, ale no się nie udało. To była dosyć niefortunna bitwa, jeśli chodzi o ten. Mogłem tutaj naprawdę wiele więcej osiągnąć, jeśli chodzi o medale. Ale dosyć dobrze mi poszło. Jak widać, nasza artyleria jest w tej chwili w panice, ucieka. A ja robię praktycznie to samo. Chcę znaleźć ich artylerię. W tej chwili KV-1S tylko coś tam ściągnął. Naprawdę, a T-34/85 właśnie zginął. Mam przed sobą otwarty obszar za bazą przeciwnika. Ach, to celowanie.
Przypominam, że na KV-1S to celowanie trwa jeszcze dłużej. A w takich wypadkach obrażenia są troszeczkę zbędne. Jednak szybkość przeładunku tego działa w porównaniu do jego penetracji uszkodzeń znacznie moim zdaniem przemawiają nad wyższością jego nad tym, co dysponuje KV-1S. Ja nie wiem, dlaczego większość ludzi woli KV-1S. KV-2 i T-150 mają moim zdaniem najlepsze działo. Jednak ta szybkostrzelność czasami się przydaje. Ja sobie przypominam, jak kiedyś na linii Zygfryda stoczyłem walkę KV-2 z trzema tygrysami. Rozwaliłem je tylko dlatego, że to działo było szybkostrzelne. To były trzy ranne tygrysy. Drugi i trzeci tak naprawdę by rozwaliły KV-1S, który bym musiał w tym czasie przeładowywać.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Au. Poluję na siódmy kill. Ale nie wchodzi. W tej chwili myślę już tylko o okupacji bazy, ponieważ o, po dwóch stronach baza jest okupowana. Na szczęście my dysponujemy... Ach, cholera, tam jest jeszcze jedna średnia. Tak to było. Strzelają na pałę tam, gdzie byłem. Ja próbuję, no nie znajdę range'a na tego T-34-85, więc jak najszybciej staram się zająć pozycję do obrony przed ewentualnym podjazdem artylerii. Spodziewam się, o właśnie. I szybko namierzające działo pozwoliło mi się obronić. Teraz tylko liczę na to, że trafią gnoja w odpowiednim momencie. Ach, gdyby oni tutaj jeszcze ten AMX-13AM przyjechał. I miałem teraz wybór, albo go szukać i zdobyć Pakwasiniego i Ridley'a Waltersa, albo zostać i mieć nadzieję, że jeszcze podjedzie i jeszcze go stuknę. Ach, niestety nie podjechał. Niestety nie podjechał.
I taki był wynik starcia. Tylko Top Gun. Jeden kill więcej i by był Ridley Walters. Stalowa ściana. Stalowa ściana, okej. Snajper. No właśnie. To działo jednak ma swój urok. Tą celność. Tą naprawdę dobrą celność. I okupant. Okupant, przypomnę, jest najrzadszym medalem. Jeśli ktoś nie wie. Z tych podstawowych. Więc z okupanta można się cieszyć jak z trzech Top Gunów. Naprawdę. Cała bitwa o dziwo. Większość celów została zniszczona jednym pociskiem. Oprócz tego jednego T1 Heavy. I tak się dziwię, że w ogóle nie było krytyków. Jak widać, tylko AT2 jeszcze znalazł się w moim zasięgu i chyba T34-85, a tak reszta to czołgów mi umknęła. Gdyby się bardziej skupili na mojej flance, albo bym zginął, albo bym tego Ridleya Waltersa zdobył.